Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na mój nowy film. Vlogmas numer osiem przez dwa tysiące dwadzieścia dwa. Także witam Was serdecznie i zobaczymy, co te okienka nam dzisiejsze przyniosą. Ale przede wszystkim okularki. Tutaj wiem, że tu nic innego się nie zmieni, bo tutaj będzie czekoladka a la pieniążek. Ósemeczka, ósemeczka, ósemeczka. Mamy pieniążek, mamy. No i teraz numer osiem. O, tu wezmę, bo już mi się tutaj trochę rozwala, bo to jest dwustronny kalendarz, więc jak wezmę jedną rzecz, to czy ja to wyciągnę w ogóle? Co to jest? Wylatuje. Szampon Cozy Night pięćdziesiąt mililitrów Spa Exclusive szampon. No zobaczcie, jaki, jaki sympatyczny. Zaraz popatrzę, co tutaj w ogóle pisze. Tu pisze po angielsku. Po polsku nie ma nic. A może tak drobnym druczkiem, że nie mogę przeczytać. No w każdym bądź razie to jest szampon. Zaraz zobaczę, jaki ma. A nie, tu jest za... Chociaż no nie, no zobaczymy, no bo przecież jak żeby to inaczej.
No taki jakiś bezzapachowy ten szampon. Bezzapachowy. No okaże się. No i tak wyglądają dzisiejsze okienka. Tutaj oczywiście zmiana dekoracji i herbatka, jak zwykle malina z żurawiną ostatnią. W tak pięknym kubeczku smakuje wyśmienicie. No i w waszym towarzystwie oczywiście. A więc cóż, u mnie nadszedł czas na wypieki świąteczne. Postanowiłam, że w tym roku będę piekła wcześniej, po prostu sobie te ciasta zamrożę, żebym miała już przygotowane. A będę piekła takie, które już mroziłam, które są sprawdzone, że nie, nic się z nimi nie będzie działo po rozmrożeniu. Chociaż z tego co wiem, to wszystkie ciasta można mrozić, nawet i torty. Nic im nie jest. Także tutaj znalazłam w swoich książkach ciasta na Boże Narodzenie. Tą książeczkę to już mam, no już nie pamiętam ile lat, ale bardzo dużo. Kiedyś była w jakiejś gazecie, bo to jest Kasia. Tutaj jest promowana margaryna Kasia i to było widocznie w jakiejś gazetce, bo taka ta forma mi to przypomina. No i tu jest, zobaczcie, jaki pierniczek świąteczny. Piernik świąteczny. Składniki siedemdziesiąt pięć deko mąki, dwadzieścia pięć deko kasi, oczywiście może być coś innego, szklanka miodu, szklanka cukru, szklanka gęstej śmietany, sześć jajek, jedna cała jedna druga łyżeczki przypraw do pierników, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna łyżeczka sody oczyszczonej, dziesięć deko bakali. No i taki to właśnie jest, jest ten, ten pierniczek. Jeszcze Wam przeczytam, bo może ktoś będzie chciał skorzystać. Mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i sodą przesiać, miód podgrzać z przyprawą do pierników, kasię utrzeć z cukrem w makutrze na puszystą masę. Czy ktoś ma jeszcze makutry? Ja mam. A następnie dodawać kolejno żółtka i po łyżce mąkę. Wlać śmietanę i przestudzony miód, bardzo dokładnie wymieszać. Białka ubić na sztywną pianę i dodać do ciasta. Delikatnie wymieszać. Na końcu dodać oprószone mąką bakalie. Ciasto przelać do wąskiej, prostokątnej formy posmarowanej kasią, włożonej papierem do pieczenia. Piec około jednej godziny w piekarniku nagrzanym do stu dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Także tak wygląda ten pierniczek.
No wszystkiego Wam nie będę omawiać, tylko tak mniej więcej. Babeczka z borówkami. Piekłam ją, ale w takiej innej wersji. Dodawałam żurawinę. Makowiec babuni, zobaczcie. Makowiec babuni będzie w dzisiejszym odcinku tylko nie babuni, <laughs> tylko będzie makowiec inny, nietradycyjny, ale też świąteczny, sprawdzony przeze mnie. Piekę zawsze właśnie ten, bo jest, nie, nie jest tak pracochłonny i naprawdę się świetnie sprawuje. Można go zamrozić, nic się nie dzieje. Każdemu się uda ten właśnie, który zaraz obejrzycie ten przepis po filmie, który właśnie wam, wam pokazuję. No i cóż, ciasto daktylowe to nie piekłam. Ciasto daktylowe, może ktoś, któraś z Was piekła, ja nie. Ale te inne takie przepisy, ciasto miodowe, no nawet, nawet wygląda, zobaczcie. Ciasto miodowe. No ale chcę upiec takie tradycyjne ciasta, więc w to nie będę się już bawić. Chcę upiec, yy, makowiec już upiekłam, chcę upiec sernik królewski, tradycyjny, który bardzo lubię, i chcę upiec jabłecznik. I to będzie wszystko pomrożone, także z ciastami sobie załatwię temat wcześniej i będę miała później więcej czasu na inne sprawy. Co tu jeszcze jest? No ale patrzcie, jakie to ciasto meksykańskie apetyczne. Mm. Ciasto meksykańskie. Ale ten torcik ze śmietaną cynamonową, no to już, to już jest sama poezja. Sama poezja. Chciałoby się wszystkie te ciasta upiec, no ale no, no nie, no to byłaby już naprawdę rozpusta. Babka orzechowa. Babka orzechowa. Chociaż ja na święta Bożego Narodzenia wolę takie tradycyjne ciasta. No i piernik miodowy jeszcze jest. Piernik miodowy. Także tak wygląda ta broszurka u mnie. Sezon na ciasta świąteczne już uważam za rozpoczęty, także będę wypiekała, będę Wam pokazywać. No już zaczęłam i yy, za chwileczkę Wam pokażę, jak się ostudzi i wtedy pokroję i pokażę Wam, jak wygląda całość. Także tak to wygląda w tej chwili. Jeszcze na spacerku nie byłam, ale pójdę, bo rano tylko wyskoczyłam do sklepu, bo właśnie piekłam, yy, piekłam makowiec i zabrakło mi jaj. Okazało się, że, że dwa mi brakuje, więc musiałam skoczyć do sklepu. No i przy okazji jeszcze inne rzeczy sobie dokupiłam, takie, takie podręczne, typu wiórki kokosowe, bo zobaczyłam, że, że taka jakaś resztka została nieciekawa, więc podskoczyłam i kupiłam nowe. I także świeże, i także nie byłam jeszcze na takim spacerku, żeby się przejść, ale, ale pójdę, bo tak rano troszeczkę siąpił deszczyk, więc mówię, no nie, Nie będę chodziła po deszczu, ale, ale już teraz się fajnie przejaśnia, nawet słoneczko wychodzi, także pójdę na spacerek i, i troszeczkę się przejdę, tak się zrelaksuję, bo jest fajnie, mimo że, no jest, mimo że rano troszeczkę jak wstałam, to trochę śnieg popruszył, noc była chłodna, ale teraz już jest fajnie. Śniegu oczywiście już nie widać, ale na spacerek można iść. Także dziękuję Wam pięknie za to, że mnie obejrzeliście, wysłuchaliście. Trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia i zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa, pa. Na razie. Dzisiaj będzie makowiec, który zawsze się udaje. A więc podam najpierw składniki. A więc potrzeba dwie i pół szklanki mąki pszennej, jedna szklanka cukru, dwieście pięćdziesiąt gram margaryny, sześć jaj, jedno opakowanie cukru waniliowego, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dziesięć łyżek mleka. Margarynę utrzeć z cukrem, dodając po jednym żółtku. Dodać mąkę z proszkiem i mleko. Białka ubić, dodać do ciasta, wymieszać. Masa makowa. Wylać połowę ciasta, włożyć do foremki, ułożyć kopczykami masę makową, o tak obok siebie łyżką takie kopczyki i wylać drugą połowę ciasta. Piec pięćdziesiąt minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Ja mleko tak te dziesięć łyżek mleka leciutko podgrzewam, żeby, żeby, ale żeby było takie letnie, nie ciepłe, tylko żeby było letnie, więc to są składniki. A więc mam przygotowane dwie szklanki, dwie i pół szklanki mąki. U mnie szklanka to dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to tak, o tak mniej więcej wygląda. I ja zamiast cukru, szklankę cukru, to dodam pół szklanki cukru trzcinowego. Także no on jest już u mnie sprawdzony. I dodaję cukier migdałowy, proszek do pieczenia, sześć jaj. To są właśnie te składniki, które zaraz mi będą potrzebne. I cóż, biorę się za ciasto. Jedna połowa ciasta wyłożona, wygładzona szpatułką i teraz takimi kopczykami będę kłaść mak. Mak miałam gotowy, więc muszę go wykorzystać. I takimi obok siebie. Później leciutko tak nożem, leciutko tak delikatnie rozprowadzę, ale delikatnie. I wykładam całość maku właśnie w ten sposób. A później przykryję następną porcją ciasta.
Ciasto już przygotowane do pieczenia. Będzie się piekło czterdzieści pięć minut w temperaturze sto osiemdziesiąt pięć stopni góra-dół. Także piekarnik już się podgrzewa i już ląduje w piekarniku. Makowiec upieczony, ależ pięknie wyrósł. Teraz dam na wierzch rozpuszczoną czekoladę. Czekoladę rozpuściłam, czekoladę gorzką rozpuściłam w śmietance sto procent. I tak wygląda gotowy makowiec. Czekoladą roztopioną polałam po cieście, posypałam wiórkami kokosowymi. Jak ciasto ostygnie, będę kroiła i pokażę wtedy Wam, jak wygląda w środku. Ciasto będę zamrażać, to już będzie ciasto na święta. Bardzo fajnie się zamraża. Po rozmrożeniu jest jak świeże, także pokroję sobie, pokroję sobie to ciasto, schowam do lodówki, do zamrażarki i będę miała na święta.